Cześć Patryk.
Cześć Damian, my to się już widujemy po prostu w całej Polsce.
Co cię sprowadza właśnie do Sopotu? Jestem zdziwiony, że ty tu jesteś na festiwalu Polsatu.
No to jest fantastyczny festiwal, czekam na fantastyczne gwiazdy, uwielbiam muzyczne wydarzenia, dlatego tu jestem. Oprócz tego jest tutaj mnóstwo moich znajomych, przyjaciół, dlatego postanowiłem, że wypocznę przy okazji. Byłem dzisiaj nad morzem, jutro znowu idę na plażę. Oczywiście, jeżeli nie będzie padało. <laughs>
Czekasz na fantastyczne gwiazdy, czyli na kogo konkretnie? Bo zawsze jest tak, że się czeka na wszystkich, ale na kogoś bardziej.
No myślałem, że już mnie troszeczkę znasz. Ja oczywiście najbardziej czekam na Beatę Kozidrak. Czekam na Viki Gabor, moją koleżankę z programu. Czekam na Kaję. No ale przede wszystkim no, moje serce jest wiadomo, u Beaty.
Rok temu w Sopocie pracowałeś, w tym roku jesteś tu gościnnie. Jak się z tym czujesz, że nie ma kolejnego angażu?
Wiesz co, dobrze się z tym czuję. Powiem szczerze, że jestem po takiej bardzo intensywnej, no, po bardzo intensywnym okresie pracy w ogóle. Miałem serial, jeden, drugi, potem program, w międzyczasie inne rzeczy i teraz po prostu mam chwilkę odpoczynku i w sumie cieszę się, że mogę tutaj przyjechać, spotkać się z tymi ludźmi, a po prostu być na wakacjach.
Ty jesteś tytanem pracy, kiedy wracasz na jakiś plan? W ogóle co tam u ciebie się dzieje?
Wiesz co, no jest dużo nowych planów, nie mogę jeszcze zdradzać co nowego.
Klasycznie, klasycznie.
<laughs>
Ja też nie mogę zdradzać, co u mnie nowego, a też u mnie, drodzy państwo, dużo nowości, bardzo dużo nowości.
Damian ma nowe soczewki <laughs> przede wszystkim.
No, teraz ty. Tak, to są pierwsze zmiany. No dobra, to kiedy wracasz na plan? Kiedy zaczynasz pracować? Nie mów konkretnie gdzie, tylko kiedy.
Wiesz co, za 2 tygodnie? Za 2 tygodnie, tak. Wracam już do żywych, no i co? Ale odpocząłem troszeczkę.
Ja ci, Patryk, muszę powiedzieć wprost, że ja słyszałem, że ty masz dziewczynę, dlaczego jej nie ma z tobą tu?
Nie dementuję tych plotek, nie mogę. <laughs> Wiesz co, nie, to są moje prywatne sprawy. I tyle po prostu.
Dobra, to tutaj odbiję od tego tematu, dlaczego nie masz osoby towarzyszącej przy sobie? Już nie mówię o dziewczynie.
Wiesz co, no nie wiem, jakoś tak na spontanie wyszedł ten wyjazd. Wczoraj też byłem jeszcze w pracy i w sumie dostałem telefon, żeby przyjechać, że mam możliwość tutaj być. No i wsiadłem w samochód, przyjechałem po prostu. <laughs>
To ja państwu na koniec podsumuję, no chyba dziewczyna nie mogła. Dziękuję bardzo.